Zniknę z internetu, nie? Otworzę jakiś biznes, kurwa, nie wiem.
Tazzy przyznaje, że wypalił się w streamowaniu, nie chce mu się już tego robić, sugeruje też, że zniknie z internetu i otworzy własny biznes.
Wcześniej mnie bardziej jarało to streamowanie, ale zobaczyłem, że ja na tym Kicku umarłem? Na Twitchu streamowałem jeszcze, na tym Kicku umarłem.
Widzowie zarzucają mu, że zarobił milion i nie wie, co ze sobą zrobić, na co przyznaje, że po prostu się wypalił, nie jest na tyle kreatywny.
Zamiast rozwijać kanał dalej, mając ponad milion na koncie, jeżeli to możliwości, to ty chuj robisz. Bo nie mam weny, k***a, kumasz? Nie mam weny, nie mam k***a, twórczości, nie mam kreatywności.
Ale myślę, że to raczej chodziło tylko o streamowanie, że po prostu przestanie streamować, bo we Freak Fightach czuje się świetnie i ma z tego dobre pieniądze, a streamy po prostu przestały mu sprawiać przyjemność.
Bo jak ja nie streamuję, ja mam dobry humor. Co się dzieje w moim życiu? Odpalam streama i jest koniec, nie? Jakby to względem mnie oddziałuje, to nie jest jakby warte swojej ceny. No nie będę, nie, nie będę streamerem, nie będę streamera, niestety. Nie, no nie będę streamerem, nie, no nie będę, nie, nie zależy ci na widzach, tylko na sobie, no ogólnie przeważnie tylko zależy mi na sobie, nie? Ja jestem egoistą, mam w ludzi, bo nie lubię ludzi ogólnie.